Witam Was, ja nazywam się Dawid Muszyński, ten program to For Fun na ekranie, a dzisiaj zabieram Was na premierę filmu Ukryta sieć. Porozmawiamy z panią Koleśnik i z panem Sewerynem. No to chodźcie. W którym momencie wpadła do Ciebie taka inspiracja? O, fajna książka, może by można było to pokazać na dużym ekranie.
Nie, to w ogóle nie wyszło ode mnie. Jurek Kapuściński wręczył mi tę książkę. Mówił, przeczytaj, mam do tego prawa, może byś chciał to wyreżyserować.
A ty przeczytałeś i powiedziałeś, mogę.
A ja przeczytałem właśnie i pomyślałem, kurde, hmm, niezły orzech do zgryzienia, czy ja na pewno się chcę w to ładować?
No to co zaważyło, że postanowiłeś jednak chcę?
Mnie osobiście zaintrygowało to, że w książce jest motyw inwigilacji poprzez najnowsze technologie. A film na takim metapoziomie w ogóle jest również trochę inwigilacją, bo widz zawsze inwigiluje bohaterów w jakiś sposób, emocjonalnie, na ekranie, głębiej. I dla mnie to od razu był taki, taki motyw trochę na metazabawę kinem.
Powiedziałam, o, ale hmm, jak to powiedzieć tak cenzuralnie, wkurza mnie, e, że ta dziewczyna, która niczego złego nie zrobiła, jest e, tak niesprawiedliwie oceniona przez wiele osób. Główna bohaterka Ukrytej sieci e, jest ofiarą pewnej e, bardzo nieprzyjemnej sytuacji, natomiast e, nikt jako tą, e, tej, tą ofiarę jej nie traktuje, tylko raczej ją źle ocenia i bardzo to mnie zdenerwowało. Pomyślałam, że trzeba ją po prostu obronić, trzeba ją utulić i, i, i przywrócić jej godność.
A to nie jest tak, że tutaj scenarzysta zrobił taką przewrotność i po prostu potraktował ją tą samą bronią, którą ona traktowała wiele osób w swojej pracy?
Wiesz, no, no tutaj trzeba by było pofantazjować, bo, bo też nie mamy e, aż tylu informacji, e, jak Julita pracowała, kiedy pracowała w portalu plotkarskim, czy wyciągała aż takie rzeczy. Wydaje mi się, że nie wyciągała aż takich rzeczy, bo, bo też to jest nielegalne, żeby aż takie rzeczy, żeby nie spoilerować, wyciągać. Więc myślę, że ktoś jej zrobił większą krzywdę.
Kolejny z elementów, który jest w filmie, to jest to, że mamy antagonistę, tak jak to we wszystkich y, gatunkowych y, dreszczowcach. Tego antagonisty w ogóle nie widzimy na ekranie, ale widzimy jego oczami. I to jest właśnie taki, taka warstwa, która w tej książce, jak to mówię, fajnie, tam jest miejsce na trochę nietypową zasadę zabawy, a przynajmniej na pewno dla polskiego kina yy, nietypową.
Ukryta sieć jest filmem, który pokazuje no, mroczną część zawodu także dziennikarza i tego, że no, na świecie nie zawsze wszystko jest kolorowe. I zastanawiałem się, czy to też nie był taki faktor, który pana przyciągnął do tego projektu.
Oczywiście. Oczywiście. Niektórzy mówią o tym filmie, że to jest taki thriller. Ja, ja bardzo lubię filmy tak zwane, no, teraz to się inaczej nazywa, ale tak zwane filmy kryminalne. Ja bardzo To szanuję tę pracę tych ludzi. Oglądam wiele filmów, w których rzeczywistość jest pokazana precyzyjniej, prawdziwiej niż w tak zwanych filmach społecznych. Z założeniem, że będziemy robili film z, prawda, z jakimś takim przesłaniem, interwencyjny. Te filmy mówią dużo prawdy o nas, o życiu. No przecież westerny, taki na przykład western jak W samo południe, to wspaniała klasyka, mówiła o najpoważniejszych wyborach moralnych, jakich, które musi, których musi dokonać bohater. I to było po prostu wspaniałe. No a tak w zasadzie western traktujemy jako taką, taką strzelanina, tu zabawa. Więc to były takie powody, które skłoniły mnie również do tego, żeby w tym filmie zagrać. Poza tym, tak szczerze mówiąc, ja po prostu lubię moją pracę, wie pan, no a tak się jakoś zdarza, że, że propozycje, które otrzymuję, wydają mi się mieć sens. Czy staję na wysokości zadania, to nie do mnie należy odpowiedź.
Kiedy wpadłeś na to, żeby w głównej roli właśnie Magdalenę obsadzić?
No to był moment, jak Magda przyszła na casting, bo to robiliśmy normalnie dość szeroki casting. Ja oczywiście zawsze mam jakieś typy, które chcę sprawdzić, ale dopóki nie dojdzie do spotkania, no to nie ma, nie ma szans. I dla mnie to też nie było wcale tak od początku z Magdaleną oczywiste. Ale ona przyszła na casting i mi się wyświetliła ta postać po prostu. To, to, w tym jest dużo intuicji, wiesz? Nie da się tego procesu zintelektualizować do końca. To jest, to się czuje po krzyżu, jak nagle to widzisz, a Magda ma coś takiego, że ona czy coś lepiej, czy gorzej wyjdzie, czy to jest w tę stronę, czy w inną, to jest zawsze prawdziwe i autentyczne.
Tutaj jest także duża, duży nacisk na fizyczność twojej postaci i zastanawiam się, czy niektóre rzeczy kaskaderskie wykonywałaś sama, czy ktoś cię zastępował.
Chyba wszystkim może jazda samochodem w pewnym momencie to ktoś inny był, ale tak to robiłam to sama, bo ja bardzo lubię takie rzeczy. I wręcz chyba w pewnym momencie dostałam taką prośbę, żeby nie robić tego tak profesjonalnie, bo przecież ona nie jest jakąś tam mega fizycznie sprawną osobą, przynajmniej no, że nie jest sportowcem i że robię to za dobrze, pamiętam, że musiałam trochę zejść z tonu. Tak się pochwalę. <laughs>
I właśnie się zastanawiałem, czy nie miałaś takich ciągów w pewnym momencie, a dobra, może zróbmy z tego trochę kino akcji, ja bym tam skopała kilka tyłków.
Nie, że zrobić, że chciałam po prostu zrobić salto i tak dalej, tak się prześlizgnąć przez śmietniki, mi nie pozwalali. No.
Straszna śmierć.
Co ty mówisz, tato?
Bardzo się o ciebie martwi.
Zastanawiam się, czy ty jak szukasz scenariuszy, to to naprawdę musi być jakiś pochrzaniony zawsze bohater, czy to tak po prostu wychodzi? Bo ja widzę, że ty nie lubisz takich łatwych bohaterów, tylko to zawsze muszą być faceci, gdzie ty nad tą psychiką musisz mocno popracować.
Ja myślę, że te scenariusze same mnie znajdują. Ja, ja bym marzył o, mm, o czymś, nad czym teraz pracuję, czyli nad komediową rolą, ale kiedy dostaję takie złożone role, to mm, nie wiem, no staram się w nich, w nie włożyć jak najwięcej mm, ciekawych e, i skomplikowanych rzeczy. Może dlatego te postaci potem, postacie potem takie, a nie inne powstają, bo nigdy nie chcę tego oddać walkowerem. Kiedy ktoś jest zły, to nie chcę go zagrać, że jest zły, tylko go w jakiś sposób obronić, poszukać w nim czegoś uroczego, delikatnego.
Bo tak właśnie myślałem, że może się ten mrok tak pociąga, bo mówię, i w Rojście, i w Johnnym, i w Komendzie. No po prostu wszędzie gdzieś ten pierwiastek mroku w tych twoich postaciach jest do tego stopnia, że niekiedy widzę, że ty mu się nawet poddajesz przed kamerą, że ty tak mu ulegasz.
Tak myślisz, a patrz, ja jestem dobry jak taki golden. Mam zerową agresję, widzisz, to może ja tego tam szukam w tych y, rolach, czego nie mam w życiu. Może coś, coś, coś w tym jest. Trochę tak chyba jest, że gdyby nie Janek Holoubek ileś lat temu, dając mi rolę w filmie dwadzieścia pięć lat niewinności, to w szkole mi opowiadali wszyscy, że będę całe życie grał w kabaretach i tylko potrafię grać komediowo, nic innego nie potrafię. Eee, I tak samo uważali o mnie moi znajomi, a widzisz, potoczyło się to wszystko zupełnie inaczej, mimo że tamte e, komediowe, lekkie rzeczy są mi dużo, dużo bliższe. I wszyscy, którzy mnie widzieli w teatrze, czy którzy mnie e, widzieli w szkole, kiedy grałem w etiudach, tak, tak mnie widzą.
No widzisz, ty mówisz Janek Holoubek, a ja pamiętam nasze pierwsze spotkanie i to były znaki w Górach Sowich i tam też grałeś taką postać.
Ale patrz, jaki tam był dobry bohater. Tam był dobry bohater, był skomplikowany.
No, do czasu.
To było ciekawe, bo w znakach ja nie znałem scenariuszy i trochę byliśmy cały czas podbierani grając, nie wiedząc jeszcze co gramy, więc ja byłem przekonany, że gram bardzo dobrego, pobożnego policjanta, a po którymś dniu zdjęciowym dowiedziałem się, że zabijam. <laughs>
Z którą postacią miałeś największy problem, żeby ją obsadzić, żeby ona była tak, jak w twojej głowie wygląda?
No to był Janek. Z Jankiem oczy-, oczywiście w tym przypadku było, czyli e, Wietnamczyk z pochodzenia w naszej opowieści. No i to był dramat po prostu, te castingi. W końcu trafił się Błażej, który jest kompletnie Naturszczyk, to się mówi naturszczyk, czyli taki aktor amator. No ale też wszyscy jakoś czuli po kościach, że to jest fajne, że to jest Wietnamczyk i że to jest, że on niesie ze sobą odrobinę wietnamskiego świata do tej opowieści i że on jest jakąś mniejszością, która żyje u nas w Polsce. Rzadko pojawia się w filmach, jak się gdzieś pojawia, to naprawdę na trzecim planie. No i to wszyscy czuli, że to jest fajne, no, żeby to jednak... <laughs> Także cisnęliśmy, żeby to się udało.
Casting do twojej postaci ciągnął się, ciągnął, nie mogli znaleźć. Już mieli przepisać, że to będzie Meksykanin. I nagle ty, objawienie, naturszczyk.
Tak, Naturszczyk po trzech godzinach snu, który wysłał wizytówkę, pokazując też między innymi swojego psa. Wtedy miałem kręcone włosy, e, długie włosy. E, I co? I byłem równie zaskoczony, tak jak ty pewnie, że ja tutaj stoję, że zostałem zaproszony do tego castingu. E, przeszedłem przez różne etapy, e, a dzisiaj zobaczę zwieńczenie, bo jak inni mieli okazję zobaczyć, co tam powstało, ja będę oglądał dzisiaj pierwszy raz. Zachowałem sobie ten moment e, i jestem ciekaw. Na razie czytałem recenzję.
To właśnie zastanawiam, po castingu, jak przeczytałeś już, nie wiem, czy najpierw książkę, czy, czy najpierw scenariusz, to nie miałeś takiego, o kurde, w co ja wdepnąłem?
Nie, nie miałem.
Nie? Bo to jest, wiesz, jednak taka historia gęsta. Tutaj e, słońce za często, wiesz, na ekranie się nie pojawia.
To prawda, nie pojawia się, a z drugiej strony porusza, no ta, ten, ten film, ten gatunek ma, ma, rządzi się swoimi prawami i swoim kolorem, ale przede wszystkim porusza pewną prawdę. No Tor i Dark Web jest, daje możliwości handlu ludźmi, handlu narkotykami, dzieją się tam szemrane interesy, dlatego że tam jest wszystko szyfrowane i to się dzieje tak naprawdę. W tym momencie, w którym rozmawiamy, Dark Web hula, więc cieszę się, że zagrałem w czymś, co poza jakby budowaniem napięcia emocji porusza aspekty, które są realne. Też szanuję Jakuba Szamałkę, że zrobił, albo ma niesamowitą wiedzę, albo zrobił niesamowite wywiady, kiedy pisał tą książkę, bo tam jest dużo faktu i operuje pojęciami informatycznymi, które jakby są prawdziwe.
Wypuść mnie! Wypuść mnie stąd!